Święto świętem, ale podobno w miejskim przedszkolu numer dziesięć Dzień Przedszkolaka trwa przez cały rok. Mimo to władze placówki przygotowały z tej okazji dla swoich maluchów coś specjalnego. Z rana dzieci wraz z opiekunami wybrały się do Zdrojowego Teatru Animacji na spektakl Królewna z Drewna. Później odbyły się kolejne atrakcje.
Za chwileczkę udamy się na, na, do naszego pięknego parku zdrojowego, gdzie dzieci czekają wspaniałe zabawy, konkurencje. Będziemy wspólnie bawić się, śpiewać, a w przedszkolu również czekają niespodzianki y, owocowe i nie tylko.
W Parku Zdrojowym rzeczywiście dzieci świetnie się bawiły, tańczyły i śpiewały, a jak widać na załączonym obrazku nie tylko one. Dzisiejsze obchody były dopiero wstępem do prawdziwej zabawy, ponieważ już jutro w miejskim przedszkolu numer dziesięć odbędzie się festyn.
Będzie to festyn z udziałem naszych wspaniałych rodziców y, i zaproszonych gości. Będzie Straż Miejska, Policja, będą wspaniałe zamki dmuchane, będzie loteria fantowa, kiermasz ciast przygotowany przez rodziców. Także wiele, wiele atrakcji, na które serdecznie zapraszamy całą społeczność przedszkola.
Festyn rozpocznie się o godzinie dziesiątej, a zakończy o godzinie trzynastej. Na koniec, korzystając z okazji, zapytaliśmy dzieci, kim jest przedszkolak. Oto co usłyszeliśmy.
To jest taki dzieciak, który nie chodzi do szkoły, ale, ale, mm, mu- ale, cho- ale jest, może być w zerówce i, mo, i może być zwykłym przedszkolakiem.
Rozumiem. A co przedszkolak robi?
Bawi się w przedszkolu. Czasem jak, jak rodzice są w pracy, to, o, to wtedy dzieci muszą iść do przedszkola i wtedy tam jest fajnie.
A fajnie jest być przedszkolakiem?
Tak.
Wszystkim przedszkolakom życzymy spełnienia najskrytszych marzeń.